Leżeć. Dobrze. Czołgaj. Czołgaj. Pięknie, tak, ślicznie. Bardzo pięknie. Jeszcze raz chodź. Chodź tutaj. Chodź, siad. Leżeć. Czołgaj. Nie, czołgaj. Leżeć. Czołgaj. Leżeć. Czołgaj. Nie. Teraz nie wyszło. Jeszcze raz, chodź. Do mnie tutaj. Do mnie. Leżeć. Czołgaj. Leżeć. Czołgaj. Leżeć. Czołgaj. Oszukujesz teraz, ty. Jeszcze raz. Do mnie tutaj. Do mnie. Leżeć. Czołgaj. Dobrze. Nie. Leżeć. Czołgaj. Leżeć. Czołgaj. Nie. No masz. Jeszcze raz. Do mnie tutaj. Do mnie. Leżeć. Leżeć. Dobrze. Czołgaj. Leżeć, Sheila. Leżeć. Czołgaj.